Śmiech admirała przeciął ciszę na pokładzie. Był znany z tego, że upokarzał nowych operatorów, zwłaszcza kobiety, które ośmieliły się wejść do jego świata. Dwudziestu dwóch Navy Seals stało na baczność, gdy zatrzymał się przed nią, jedyną kobietą w szeregu. Proszę mi powiedzieć, komandor porucznik, powiedział głośno, tak aby wszyscy słyszeli, ile ma pani potwierdzonych celów? Jego drwiący uśmiech mówił wszystko. Oczekiwał zera. Jej oczy pozostały skierowane przed siebie. Głos twardy jak stal. czterysta sześćdziesiąt siedem, sir. Pokład zamarł. Z jego twarzy odpłynęła cała krew, a szept przeszedł przez szeregi. Rozpoznał tę liczbę i nagle przypomniał sobie dokładnie, kim ona była, z którego miasta na świecie oglądasz teraz ten film. Jeśli ta historia do ciebie przemawia, rozważ subskrypcję. Więcej nieopowiedzianych historii wojskowych, które historia próbowała ukryć. Stalowy pokład U S S Patriot lśnił pod ostrym światłem jarzeniówek, wypolerowany na połysk tak głęboki, że odbijał napięte twarze dwudziestu dwóch operatorów marynarki wojennej w stanie gotowości. Dwudziestu jeden mężczyzn i jedna kobieta. Komandor porucznik Maya Cross stała na końcu szeregu. Jej doświadczona twarz była bez wyrazu, postawa nienaganna. Dawno temu nauczyła się, że bezruch bywa najlepszą obroną. Powietrze pachniało środkami czyszczącymi i solą, która w jakiś sposób wnikała nawet do tego szczelnego miejsca. System wentylacji cicho szumiał nad głowami, co jakiś czas przerywany odległymi dźwiękami samolotów startujących z pokładu powyżej. Każdy operator oddychał ostrożnie, odmierzając każdy wdech, czekając. Zegar wskazywał zero sześćset, gdy drzwi otworzyły się z wyćwiczoną precyzją. Admirał Richard Blackwood wszedł, piersi obwieszone odznaczeniami, które odbijały światło przy każdym kroku. Towarzyszyło mu dwóch adiutantów trzymających tablety i mówiących szeptem, który natychmiast ustał po wejściu. Szyk jeszcze bardziej się usztywnił. Reputacja Blackwooda wyprzedzała go w całych siłach operacji specjalnych marynarki. Odznaczony weteran walk, który stał się biurokratyczną potęgą, znany zarówno z taktycznego geniuszu, jak i pogardy dla integracji kobiet w jednostkach specjalnych. Spocznij, ogłosił, choć nikt naprawdę się nie rozluźnił. Coroczna inspekcja gotowości. Zróbmy to szybko. Przesuwał się wzdłuż szeregu metodycznie, czasem zadając rutynowe pytania o sprzęt, gotowość lub ostatnie misje. Mężczyźni odpowiadali bez wahania. Tak jest, sir. Nie, sir.
Trzy tygodnie temu, sir. Blackwood ledwie rejestrował odpowiedzi, już przechodząc do kolejnego operatora. Starszy chorąży Warwick stał cztery pozycje od Mai, twarz niewzruszona, oczy czujne. W przeciwieństwie do innych, nie wiercił się nerwowo, gdy admirał się zbliżał. Przeszedł zbyt wiele inspekcji, by marnować energię na niepokój. Gdy Blackwood podszedł do Mai, atmosfera w pomieszczeniu wyraźnie się zmieniła. Oczy drgnęły w bok, ramiona się napięły. Admirał zwolnił krok, lustrując ją przesadną, teatralną podejrzliwością, która jasno informowała wszystkich o jego intencjach. Komandor porucznik zatrzymał się, spoglądając na tablet podany przez adiutanta. Cross, tak? Tak jest, sir. Jej głos był cichy, lecz pewny, niesiony dokładnie na taką odległość, by do niego dotrzeć bez echa. Przesuwał palcem po jej aktach, wyraz twarzy coraz bardziej sceptyczny. Przeniesiona z grupy wsparcia Fifth Group. Jest tu napisane, że jest pani z nami od ośmiu miesięcy. Spojrzał w górę, mrużąc oczy. Pani teczka wygląda dość skromnie. Tak jest, sir. Ten sam ton, ani obronny, ani przepraszający. Proszę mi powiedzieć, komandor porucznik, co dokładnie robiła pani przed dołączeniem do tej jednostki? Operację wsparcia wysuniętego, sir. Kilku mężczyzn wymieniło spojrzenia. Warwick przesunął ciężar ciała niemal niezauważalnie, nadal patrząc przed siebie, ale całą uwagę skupiając na rozmowie. Wsparcie, powtórzył Blackwood, przeciągając słowo, jakby było podejrzane. I uznano za stosowne przenieść panią od razu do statusu operacyjnego? Nie zadał tego jako pytania, ale jego insynuacja zawisła w powietrzu. Realizuję rozkazy, sir. Kącik ust Blackwooda drgnął z rozbawienia. Kilku młodszych operatorów uśmiechnęło się, czytając sygnały admirała. I widziała pani walkę, rozumiem? Czy pani wsparcie ograniczało się do bezpiecznych stref? Oczy Mai pozostały nieruchome, skupione na punkcie gdzieś ponad ramieniem admirała. Widziałam akcję, sir. Tak? Uśmiech Blackwooda poszerzył się, a głos podniósł, by wszyscy słyszeli. W takim razie proszę powiedzieć, komandor porucznik, jaki jest pani wynik? Pytanie zawisło w powietrzu. Wszyscy wiedzieli, o co chodzi. Potwierdzone eliminacje. Miara, którą wielu wciąż oceniał operatorów. Rzadko zadawane w formalnych sytuacjach. Nigdy podczas inspekcji. Z całym szacunkiem, sir, nie liczę. Blackwood zaśmiał się, rozglądając się po pomieszczeniu, by inni podzielili jego rozbawienie. Większość przyłączyła się, choć kilku, w tym Warwick, pozostało kamiennych. No dalej, komandor porucznik. Liczby nie kłamią. To proste pytanie dla kogoś, kto widział akcję. Jeden, dwa. Oddała pani w ogóle jakiś strzał?
Cisza wydłużała się niewygodnie. Z tyłu pomieszczenia wszedł oficer łączności i coś wyszeptał adiutantowi. Ten zesztywniał i próbował zwrócić uwagę admirała. Blackwood odgonił go ostrym gestem, skupiony na spektaklu, jaki właśnie tworzył. Oczy Mai drgnęły w bok, na ułamek sekundy spotykając przerażone spojrzenie adiutanta, po czym wróciły na wprost. Admirał! Spróbował adiutant ponownie, ale Blackwood przerwał mu kolejnym gestem. Czekam na odpowiedź. Maja wzięła powolny wdech. Całe pomieszczenie wstrzymało oddech wraz z nią. Gdy przemówiła, jej głos był stabilny i wyraźny, niosący się po każdym kącie nagle milczącej przestrzeni. czterysta sześćdziesiąt siedem, sir. Pokój zamarł. Liczba brzmiała jak z innego świata. Większa niż to, co całe plutony osiągały przez wiele misji. Drwiący uśmiech Blackwooda pozostał, ale jego oczy zmieniły się. Najpierw rozpoznanie, potem niedowierzanie, a na końcu cień strachu. Co pani powiedziała? Jego głos stracił szyderstwo. czterysta sześćdziesiąt siedem potwierdzonych, sir. osiemdziesiąt trzy prawdopodobne. Uśmiech zniknął całkowicie. Adiutant pochylił się, pokazując mu drugi tablet. Komunikat oznaczony najwyższymi klauzulami tajności, migający czerwienią na niebieskim tle. Ręka Blackwooda drżała, gdy brał urządzenie. Spojrzał na Maję ponownie, teraz widząc ją zupełnie inaczej. Pani poprzednie oznaczenie? Zapytał cicho. J S O K Task Force Umbra. Oddział operacyjny Sigma. Znak wywoławczy. Ghost. Reakcja przeszła przez szeregi jak fala. Starszy operator wyszeptał coś pod nosem. Inny zamknął na moment oczy. Postawa Warwicka stała się jeszcze bardziej nienaganna. Twarz Blackwooda pobladła. Rozejść się, rzucił. Wszyscy rozejść się natychmiast. Szyk rozpadł się w ciszy. Operatorzy wychodzili, spoglądając na Maję ukradkiem. Pozostała nieruchoma. Dopiero gdy pomieszczenie niemal opustoszało, ruszyła do wyjścia. Cross! Głos Blackwooda ją zatrzymał. Stał teraz sam. W moim gabinecie. Za piętnaście minut. Maja szła zakrzywionymi korytarzami U S S Patriot z cichą, wyćwiczoną pewnością. Ludzie robili jej miejsce, a rozmowy milkły, gdy przechodziła. Wieści szerzą się szybko, nawet na tak dużym okręcie. Zatrzymała się przed drzwiami gabinetu admirała. Minęło czternaście minut od rozformowania. Poczekała dokładnie sześćdziesiąt sekund. Nie wcześniej, nie później. Precyzja utrzymywała ją przy życiu.
Wejść! Głos Blackwooda odzyskał nieco autorytetu, choć bez wcześniejszej wyniosłości. Weszła i zamknęła drzwi. Gabinet był zaskakująco surowy. Proste meble, minimum dekoracji, jedno zdjęcie Blackwooda, odbierającego swoje pierwsze dowództwo. Światło było przygaszone, rzucając cień na jego twarz. Proszę usiąść, wskazał krzesło. Między nimi leżała zapieczętowana teczka z czarnymi pasami klasyfikacji. Dwanaście lat, powiedział cicho, gdy usiadła. Przez dwanaście lat to ja nosiłem operację w przełęczy Khyber jako moją. Tak jest, sir. Jej głos nie zdradzał niczego. Czterdziestu trzech mężczyzn przypisano moim decyzjom dowódczym tamtego dnia. Czterdziestu dwóch, sir. Poprawka zawisła między nimi. Blackwood otworzył teczkę, odsłaniając raporty powyborcze i fotografie. Górską, przełęcz pokrytą śniegiem, ciała rozrzucone na skalistym terenie, młodszego Blackwooda odbierającego srebrną gwiazdę. Nigdy nie miałaś się pojawić ponownie, powiedział, przewracając stronę, na której widniał schemat operacyjny z wieloma zaczernionymi nazwiskami. Task Force Umbra została rozwiązana. Wszyscy operatorzy przeniesieni albo... urwał. Albo wpisani jako polegli w niepowiązanych operacjach, dokończyła Maja. Bezpieczeństwo operacyjne. To dlaczego jesteś tu, Ghost? Dlaczego teraz? Nowa administracja. Nowe priorytety. Skinęła głową w stronę okna, gdzie zbliżał się adiutant z kolejnymi dokumentami. Stare duchy są przenoszone. Interkom Blackwooda zabrzęczał. Admirale! Seknaw na bezpiecznej linii numer jeden. Priorytet alfa. Nie ruszył się, by odebrać. Wiedzą, że tu jesteś. To oni mnie tu wysłali, sir, poprawiła Maja. Pytanie brzmi, czy wysłali mnie z twojego powodu, czy mimo ciebie. Interkom zabrzęczał ponownie, bardziej natarczywie. Blackwood go zignorował, pochylając się do przodu. Liczba. Czy jest dokładna? Według mojej najlepszej wiedzy, sir. Nie prowadziłam ewidencji. Robił to wywiad J S O K. W jakim celu? Wie pan w jakim, sir. Wycena zasobu. Analiza kosztów i korzyści. Szczęka Blackwooda drgnęła. Dostałaś misje niemożliwe do wykonania. Nie, sir. Tylko takie, których nikt inny nie mógł oficjalnie uznać. Skinęła głową w stronę teczki. Jak Cyber Pass. Admirał zamknął teczkę z ostrożną dokładnością. Co będzie dalej, Ghost? To zależy od pana, sir. Po raz pierwszy pochyliła się lekko do przodu. To, co jest w tej teczce, to tylko część historii. Oboje wiemy, że tak. Interkom zabrzęczał po raz trzeci, a na telefonie admiralskim zamigało światło wskazujące wymuszone połączenie.
Muszę to odebrać, powiedział, nadal patrząc jej prosto w oczy. Ta rozmowa nie jest zakończona. Nie, ser. Dopiero się zaczyna. Wstała i podeszła do drzwi, zatrzymując się z dłonią na klamce. Jeśli to coś znaczy, admirale, nigdy nie chciałam tej liczby. Po prostu robiłam to, co konieczne, żeby inni nie musieli. Gdy zamknęła drzwi, usłyszała jego głos. Tak, panie sekretarzu. Rozumiem wrażliwość sytuacji. Tak, ona tu jest. Nie, ser, nie sądzę, aby to było konieczne. Korytarze okrętu wydawały się teraz inne. Operatorzy, którzy wcześniej ją ignorowali, teraz śledzili jej kroki. Liczba czterysta sześćdziesiąt siedem rozniosła się po okręcie jak prąd, elektryzując rozmowy i zmieniając postrzeganie. W południe Chief Warwick odnalazł ją w mesie oficerskiej. Usiadł naprzeciwko bez pytania. Ghost, powiedział cicho. Myślałem, że to legenda. Maja jadła dalej, nie podnosząc wzroku. Chłopaki mówią. Ta liczba... Czy to prawda? Liczby nie kłamią. Czyż nie tak powiedział admirał? Warwick rozejrzał się ostrożnie. Blackwood siedzi w biurze cały dzień. Tylko bezpieczne połączenia. Tylko goście z klauzulą tajności. Coś się dzieje. Coś zawsze się dzieje, Chief. Dlatego istniejemy. Maja wróciła do swojej kajuty o dwudziestej dwudziestej. Przestrzeń była minimalna. Koja, małe biurko, schowek na sprzęt. W przeciwieństwie do wielu operatorów nie miała zdjęć ani pamiątek. Jej kajuta była funkcjonalna. Jedynym osobistym przedmiotem był mały, gładki kamień na biurku. Ciemnoszary, z jedną białą linią. Przebrała się w strój P T i zaczęła precyzyjne rozciąganie. Metodyczne, od szyi po kostki. Każdy ruch celował w konkretne grupy mięśni noszących lata stresu operacyjnego. Rutyna była medytacyjna, pozwalając jej przetwarzać wydarzenia dnia. Sen przyszedł łatwo. Kolejna umiejętność wypracowana z konieczności. Pięć godzin głębokiego snu wystarczało do zachowania pełnej sprawności. O zero dwadzieścia jej oczy otworzyły się w ciemności. Coś zmieniło się w ambientowym dźwięku lotniskowca. Chwilę później jej zabezpieczony tablet włączył się sam, jarząc się na niebiesko. Pojawiła się wiadomość X-File Protocol Initiated Primary Asset Compromise Detected Terminate Current Assignment. Proceed to Extraction Point. Charlie Out Sigma dziewięć Black Lake. Przeczytała raz, zapamiętała i usunęła wiadomość. Kod uwierzytelniający był prawidłowy, ale moment nieoczekiwany. Ciche pukanie do drzwi zamroziło jej ruchy. To Warwick, wyszeptano zza drzwi. Musisz się ruszyć. Otworzyła lekko, ukazując twarz Chiefa w czerwonym świetle awaryjnym.
Trzech oficerów kontrwywiadu weszło na pokład podczas nocnych operacji, powiedział bez wstępu. Sprawdzają identyfikację pokład po pokładzie, zaczynając od mostka. Szukają ciebie. Nie mówią tego, ale mają twoje zdjęcie z akt. Maja skinęła. Powinieneś wrócić do swojej kajuty, Chief. To nie twoja operacja. Blackwood ich wysłał. Cokolwiek zrobiłaś w Cyber Pass, cokolwiek on przypisał sobie, zamierza to zakopać. Po raz pierwszy coś przypominającego emocję przemknęło po twarzy Mai. Lekkie stwardnienie wokół oczu. W Cyber Pass uratowałam mu życie. I życie jeszcze szesnastu ludzi. To, co zrobił on, to zostawił mnie, żebym sama dokończyła misję. Oczy Warwicka rozszerzyły się. Raport mówił, że jeden operator utrzymał przełęcz przez sześć godzin przeciwko przeważającym siłom, dopóki rannych nie ewakuowano. Sześć godzin, siedemnaście minut, czterdzieści dwa potwierdzone eliminacje. Odparła. Tam zaczęła się ta liczba. W oddali rozległy się kroki na metalowej posadzce. Warwick napiął się. Idź, rzuciła Maja, gdy zniknął. Maja działała z wytrenowaną precyzją. Zebrała tylko to, co niezbędne. Zestaw spod koi, pakiet medyczny, kamień z białą linią. Reszta była wymienna. Podeszła do pozornie solidnej grodzi i wyczuła niemal niewidoczną szczelinę. Zdjęła panel, odsłaniając wąski tunel prowadzący do kanałów technicznych, wyjście ewakuacyjne, które przygotowała już w pierwszym tygodniu na pokładzie. Kroki w korytarzu narastały. Metodyczne, dokładne. Maja wsunęła się do tunelu i zamknęła panel za sobą. W ciemności poruszała się pewnie. Na dotyk i pamięć przestrzenną. Infrastruktura lotniskowca była labiryntem tuneli i szybów wentylacyjnych, niewidzialnych dla większości, lecz idealnych dla tych, którzy wiedzieli, jak znikać z oczu. Zmieniła kierunek, kierując się ku centrum komunikacyjnemu okrętu. Jeśli Blackwood koordynował polowanie, tam znajdowało się jego centrum dowodzenia. Potrzebowała informacji przed ekstrakcją. Centrum komunikacji pulsowało światłem ekranów. Trzech oficerów kontrwywiadu przemieszczało się między terminalami. Potrzebujemy dostępu do kanału siedem zabezpieczonego, powiedział dowódca. To prywatny kanał admirała, nie mam autoryzacji. My mamy. Oficer wsunął podpisany rozkaz. Terminal ożył. W tej chwili światła zgasły, pozostawiając jedynie blask monitorów. Po sekundzie zapaliło się awaryjne czerwone oświetlenie. Naruszenie bezpieczeństwa, powiedział jeden, sięgając po broń. Ale słowa zamarły mu w ustach. Maja wyłoniła się zza serwerów, poruszając się z niemożliwą prędkością.
Pierwszy oficer znalazł się twarzą w dół, z wykręconą ręką, unieruchomiony bez trwałych obrażeń. Drugi sięgnął po broń, ale zastygł, gdy jej palce trafiły w punkt nerwowy. Trzeci zdążył tylko się odwrócić, nim cios pozbawił go przytomności. Siedem sekund. Zero zbędnych ruchów. Zero niepotrzebnej siły. Przerażony chorąży uniósł ręce. Spokojnie, powiedziała Maja, przesuwając się do terminala. Nie przyszłam po ciebie. Jej palce śmigały po klawiaturze, przechodząc przez protokoły bezpieczeństwa. Otwierały się kanały zastrzeżone, ujawniając warstwy informacji niewidoczne dla standardowego personelu. Masz dwie opcje, powiedziała, nie odrywając wzroku od ekranu. Zostać i obserwować, stając się świadkiem informacji niejawnych, albo wyjść przez te drzwi, zgłosić, że zostałeś tymczasowo odwołany ze służby i zachować możliwą do utrzymania niewiedzę. Chorąży zawahał się. Kim pani jest? Kimś, kto próbuje naprawić błąd. Spojrzała na jego plakietkę. Chorąży Harris. Niektóre pytania lepiej pozostawić bez odpowiedzi. Wyprostował się, poprawiając drżącymi rękami mundur. Zgłoszę obecność kontrwywiadu, pani. Gdy wyszedł, Maja kontynuowała przeszukiwanie zabezpieczonych plików. Na ekranie migały dokumenty, raporty z misji, akta personalne, a w końcu nagranie wideo oznaczone Cyber Pass Operation, Command Review, Classified. Nagranie pokazywało młodszego Blackwooda z twarzą pokrytą krwią, władowywanego do helikoptera wraz z innymi rannymi. W tle strzały i eksplozje wstrząsały wąską górską przełęczą. Pojedyncza sylwetka, twarz ukryta pod sprzętem taktycznym, ale jednoznacznie kobieca, prowadziła ogień osłonowy z metodyczną precyzją. Blackwood mimo obrażeń był przytomny, gdy helikopter przygotowywał się do startu. Spojrzał w kamerę i wypowiedział wyraźnie, mimo hałasu wokół, brak ewakuacji dla Ghost. Parametry misji pozostają bez zmian. Cel musi zostać wyeliminowany, niezależnie od strat. Nagranie trwało, ukazując samotną operatorkę walczącą, gdy helikopter znikał w szarym górskim niebie, systematycznie eliminując przeciwników, posuwając się coraz głębiej w przełęcz. Materiał urwał się nagle, gdy operatorka zniknęła w chmurze śniegu i odłamków. Maja oglądała własną przeszłość z twarzą pozbawioną emocji. Wspomnienia dawno zostały skompartmentalizowane, traktowane jak dane operacyjne, a nie osobista trauma. Skopiowała pliki na bezpieczny nośnik, a następnie uruchomiła override transmisji okrętowej, protokół przejmujący każdy ekran na jednostce. Na U S S Patriot monitory zamigotały, gdy nagranie z Cyber Pass zaczęło się odtwarzać. W mesie rozmowy ucichły. Na pokładzie lotniczym obsługa wstrzymała pracę. W kwaterach oficerowie budzili się ze snu.
wpatrzeni w ekrany pokazujące niejawne nagrania z walk, a na mostku admirał Richard Blackwood patrzył z rosnącym przerażeniem, jak jego przeszłość materializuje się na każdym monitorze, ujawniając prawdę ukrytą pod dwanaście latami starannie zbudowanej fikcji. Blackwood wpadł przez drzwi łącznikowe, dopiero dopinając mundur, twarz czerwona z narastającej paniki. Co się tu do diabła dzieje? Kto autoryzował tę transmisję? Oficerowie mostka stali sparaliżowani, wpatrzeni w monitor pokazujący fotografię z pola walki. Ciała w śniegu, zakrwawione dokumenty i w końcu postać wyłaniającą się po dwunastu godzinach od ewakuacji, niosącą pakiet wywiadowczy oraz nieśmiertelniki poległych operatorów. Wyłączyć to! Wrzasnął Blackwood, tracąc panowanie. To materiały tajne! Nie możemy, sir, odpowiedział oficer łączności, coraz bardziej spanikowany. System nas zablokował, zawahał się i to nie tylko na okręcie, to jest transmitowane do Centcomu, Pentagonu i dowództwa J S O C. Drzwi mostka otworzyły się. Weszła Maja w towarzystwie Chiefa Warwicka oraz zastępcy dowódcy okrętu, komandora Hayesa. Na mostku zapadła cisza. Obecność Warwicka oznaczała pęknięcia w lojalności. Obecność X O, że sprawa jest znacznie poważniejsza. Co ty zrobiłaś? Wyszeptał Blackwood, blady jak ściana. Liczby nie kłamią, admirale. Jej głos niósł się po cichym mostku. czterdzieści dwa w przełęczy, czterysta dwadzieścia pięć więcej w ciągu dwunastu lat operacji, które autoryzowaliście, a potem ukryliście. Zawsze sama, zawsze możliwa do zaprzeczenia. Byłaś bronią, syknął Blackwood, spoglądając na załogę. Narzędziem do użycia i porzucenia, gdy zajdzie potrzeba. Nie, sir. Po raz pierwszy w jej głosie pojawiła się prawdziwa emocja, nie gniew, lecz cicha pewność. Byłam żołnierzem, który nigdy nikogo nie zostawił, nawet tych, których wy porzuciliście. X O wystąpił naprzód. Admirale Blackwood, mam rozkaz od SecNav, by odsunąć pana od dowodzenia ze skutkiem natychmiastowym. Dwóch żołnierzy piechoty morskiej podeszło, zajmując miejsce obok admirała. Na jakiej podstawie? Krzyknął, choć w jego głosie słychać było załamanie. Hayes spojrzał na Maję, potem na niego. Fałszowanie raportów poakcyjnych, niewłaściwe wykorzystanie zasobów tajnych i nielegalne celowanie w chroniony zasób wywiadowczy. Skinął w stronę Mai. Lieutenant Commander Cross została tu przeniesiona z rozkazu J S O C w ramach operacji Clean Slate, przeglądu skompromitowanych operacji historycznych.
Byłeś oceniany, admirale, powiedziała Maja cicho. I nie zdałeś. Blackwood wpatrywał się w nią. Zrozumienie wreszcie do niego dotarło. Wystawiłaś mnie. Wystawiłeś siebie. Dwanaście lat temu, poprawiła. Ja tylko dałam ci szansę wreszcie zrobić to, co właściwe. Sięgnęła do kieszeni i wyjęła starty, pokryty piaskiem nieśmiertelnik, kładąc go na konsoli. Nazwisko wybite na metalu było widoczne dla wszystkich. Blackwood. Zatrzymałam go, powiedziała, by przypominał mi, że czasem ci, których ratujemy, nie zasługują na to. Admirał wpatrywał się w nieśmiertelnik. Ten sam, który uznawał go za poległego, zanim interwencja Mai zmieniła jego los. Jego ramiona opadły. Legenda, którą stworzył, i kariera zbudowana na skradzionej chwale runęły w jednej chwili. Lieutenant Commander Cross, powiedział formalnie, po raz pierwszy używając jej prawdziwej rangi. Chciałbym oficjalnie poprawić mój raport z operacji w Cyber Pass. Mostek wstrzymał oddech. Ghost nie utrzymała przełęczy sama, kontynuował łamiącym się głosem. Ghost odniosła mnie z powrotem do strefy ewakuacji, po tym jak zostałem ranny. Rozkazałem jej mnie zostawić i wykonać misję. Odmówiła. Ten rozkaz uratował mi życie. Odeskortowała mnie do helikoptera, a potem, wbrew bezpośrednim rozkazom, wróciła, by zabezpieczyć zarówno pakiet wywiadowczy, jak i szczątki naszych poległych. Zdjął insygnia admiralskie i położył je obok nieśmiertelnika. Z dniem dzisiejszym rezygnuję ze służby i poddaję się przeglądowi dyscyplinarnemu. Gdy żołnierze ruszyli, Maja podniosła dłoń. Czekaj. Podniosła insygnia i nieśmiertelnik. Przez chwilę je oglądała, po czym wyciągnęła je z powrotem w jego stronę. Zatrzymaj. Pamiętaj, ile kosztowały. Jego dłonie drżały, gdy je przyjął. To dopiero początek, admirale. Nie jesteś jedynym, który musi odpowiedzieć za to, co się stało. Jesteś tylko pierwszy. Cisza zawisła, gdy Blackwood został odprowadzony, a konsekwencje zaczęły nabierać kształtu. Hayes odchrząknął. Wszyscy na stanowiska. Lieutenant Commander Cross, SecNav żąda natychmiastowej łączności. Zrozumiałam. Gdy Maja ruszyła do wyjścia, Warwick odezwał się cicho. Commander, co teraz? Zatrzymała się w progu, spoglądając na mostek, gdzie normalne operacje powoli wracały. Teraz? Powiedziała. Teraz wyciągamy wszystko na światło. Każdą operację, każdą decyzję, każde nazwisko. A potem Po raz pierwszy od dwunastu lat Maja pozwoliła sobie pomyśleć o później, później nie jako o teorii, ale jako o namacalnej przyszłości. A potem powiedziała z lekkim uśmiechem, liczymy zupełnie inne rzeczy. Czy byłeś świadkiem, jak ktoś znajduje odkupienie, ujawniając trudną prawdę? Podziel się refleksjami w komentarzach i subskrybuj, by poznać więcej historii o ukrytych bohaterach, których poświęcenie pozostaje niezauważone, dopóki ktoś odważny nie powie, to jestem naprawdę ja.